Jest ze mną kapitan zespołu L dwanaście Marek Kroczek. Marku, jak dzisiejsze rozgrywki pucharowe przebiegają?
E, Witam serdecznie, dobry wieczór. E, No już koniec, ostatni mecz e, grupowy, e, porażka, no i na tyle, dzisiaj kończymy.
Czyli niestety nie udało się wyjść z grupy.
Niestety, niestety tym razem nie.
A jak ogólne wrażenia po, po sezonie też, po rozgrywkach ligowych?
E, Co do rozgrywków, rozgrywek ligowych, co postanowiliśmy sobie na początku sezonu, gdzieś tam środek tabeli udało się zrealizować, także jest dobrze. Mam nadzieję, że na wiosnę będą lepsze wyniki.
Czyli co? Y, cel, jakieś plany może? Y, ambicje odnośnie przyszłego sezonu?
No na pewno, na pewno start i pewnie gdzieś tam pierwsza trójka bądź nawet awans.
No to w takim razie życzę awansu i wszystkiego dobrego, zdrówka. Dzięki za wywiad.
Dzięki bardzo.